A, a więc, a więc trzeba się pogodzić.
Jak to pogodzić?
To, to znaczy wyciągnąć konsekwencje z tego, co jest niestety, kolego Pożarski.
O.
Jeżeli natychmiast nie przeprosisz Jo, ja będę zmuszony zanotować twoje nazwisko.
Nie, no zaczekaj.
Liczę do dziesięciu. Jeden, dwa,
Jak on odwoła swoje, to i ja odwołam swoje.
trzy, cztery,
No, posłuchaj, Jo-Jo.
pięć,
No, żeby cię pokręciło, ty piorunochronie.
sześć, siedem, osiem.
Oj, nie, niech się pan zlamie, panie Pożarski. No, no, dwa słowa i po krzyku.
Nie, nie, nie mogę, nie mogę.
Jojo.
Raczej sprzedam duszę diabłu niż...
Już sprzedałeś. Doliczyłem do dziesięciu.
Proszę schować ołówek.
Józef, wygnała cię.
Uciekłem.
Uciekłeś z domu?
Uciekłem. A co, nie wolno?
Kalmita, Kalmita, aleś klawo zrobił! Ja, chłopaki, uciekałem trzy razy z domu.
W dzieciństwie.
Niezupełnie. Pierwszy w dziewięćset szóstym, potem do Legionów, a za trzecim razem w dobre kilka lat po małżeństwie. Wyszedłem w Boże Narodzenie, a wróciłem na Wielkanoc. <laughs>
<laughs> No pewnie, nieraz się uciekało.
No, biła cię, czy co?
Panie Kalmita, niech pan się nie wstydzi. Nie ma takich upokorzeń, których by nie można przeżyć.
Była słodka. Co wieczór do łóżka przynosiła termofor z gorącą wodą.
Morzyła głodem?
Na śniadanie jadłem rogaliki z masłem i piłem kawę ze śmietanką. Potem drugie śniadanie, trzydaniowy obiad.
Zdradzała się?
O, ho, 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 to już przeminęło z wiatrem. Po przedstawieniu brała taksówkę, żeby czym prędzej być w domu, leczyć moją bezsenność najbardziej tkliwymi wspomnieniami.
Przeraziło cię jej gadulstwo.
O, ona potrafi mówić jak chce. Jest naprawdę znakomitą aktorką.
Czy panowie nie rozumieją, że pan Kalmita ironizuje?
Niech się pan nie zgrywa, profesorze. Pan jako człowiek wybitnie inteligentny powinien był przewidzieć, że tak właśnie będzie. Stałem się potrzebny.
No to w takim razie, dlaczego pan uciekł?
Bo ja wiem. Jo-Jo, ty wiesz, dlaczego uciekłeś? Denerwowała mnie jej pewność. Dla niej wszystko się stało. Ułożyła mnie w łóżeczku jak w trumnie i poszła do teatru. Zegar tyka, ciepło mi jest, przyjemnie. Nic tylko umrzeć.
Wtedy zacząłem marzyć. Ona wraca, oczywiście taksówką, wchodzi po schodach, otwiera drzwi, szuka klucza, znajduje, zapala światło.
A łóżeczko puste. Chyba ją krew zalała.
Majstersztyk, Kalmita. Majstersztyk.
Mało, panowie, okradłem ją.
Jezus Maria, z pieniędzy.
Z pieniędzy też. Okradłem ją z pewności, że teraz już tylko dla nas obojga pozostała śmierć, a stało się, stało się zupełnie coś innego.
Panie Józefku, gdyby to było pięćdziesiąt lat temu.
Uciekłbym również od pani. Prędkoście się uwinęli. Dlaczego nie mam mojego pokoju? Pożarski, nie dopilnowałeś. Jo-Jo, Smarkul. No tak.
Pan Kalmita. Przyjechał pan do nas w odwiedziny. To bardzo ładnie z pana strony. Wygląda pan wspaniale. No a jak się panu podoba nasza świetlica? Świetlica imienia Narcyzy Kalmitowej. Tak, robimy wszystko, aby nasza starość nie była smutna. Spędzi pan z nami uroczysty wieczór, panie... panie Józefie.